A tymczasem zawodnicy ustawili się już do startu w wyścigu dziewiątym. W wyścigu dziewiątym w kasku białym z pierwszego, tora startow- z pierwszego pola startowego Wiesław Jaguś, w kasku czerwonym Marek Hućko, w kasku żółtym Tomasz Bajerski, w kasku niebieskim Mariusz Staszewski. Jaguś, Hućko, Bajerski, Staszewski. Bardzo dobry start Marka Hućki, ale w tej chwili okazało się, że lepszym jeszcze startem dysponował Bajerski i on wychodzi na pierwsze miejsce. Przy wejściu w pierwszy, w drugi łuk pierwszy jest Tomasz Bajerski, drugi Marek Hućko, trzeci Wiesław Jaguś, a czwarty Mariusz Staszewski. Marek Hućko próbuje gonić Tomasza Bajerskiego. Jak na razie odległość się nie zmniejsza, natomiast Mariusz Staszewski próbuje dokonać tej samej sztuki, ale jak na razie także bez powodzenia. Na naszych ekranach Staszewski próbuje po zewnętrznej, oj niestety po zewnętrznej atak <clears throat> Mariusza Staszewskiego nie udał się, zawodnik ten pada na tor. A tymczasem żużlowcy rozpoczęli ostatnie okrążenie. Prowadzi Bajerski przed Hućką. Na trzecim miejscu Jaguś. Niestety Staszewski w tym biegu już się nie będzie liczył. I wynikiem cztery dwa dla gości zakończył się wyścig dziewiąty, w którym zwyciężył Tomasz Bajerski w czasie sześćdziesiąt osiem przecinek siedemdziesiąt cztery setne sekundy. Drugi był Marek Hućko, trzeci Waldemar Jaguś, natomiast Mariusz Staszewski upadł. Wynik meczu po ośmiu, po dziewięciu wyścigach dwadzieścia dziewięć do dwudziestu pięciu na korzyść Apatora Elektrim Torun. Tymczasem w wyścigu dziesiątym w kasku niebieskim pojedzie Jarosław Łukaszewski, w kasku białym Robert Sawina, w kasku czerwonym Piotr Paluch i w żółtym Jacek Krzyżaniak. Łukaszewski, Sawina, Paluch i Krzyżaniak. Nieźle spod taśmy wyskoczył Piotr Paluch, jednak w dalszym ciągu pokonywanego dystansu spadł na trzecią pozycję. A na czoło w tych, a, a walka o pierwsze miejsce w tej chwili między y, trojgiem zawodników, y, to jest, y, to jest Robertem Sawiną, Jackiem Krzyżaniakiem i Jarosławem Łukaszewskim. Z batalii tej zwycięsko wychodzą Torunianie. Prowadzi Sawina przed Krzyżaniakiem. Na trzecim miejscu Łukaszewski, a na czwartym dopiero Piotr Paluch. No i znów niekorzystny obrót y, sprawy. Niepomyślnie toczą się wyniki tego meczu dla Gorzowian. Prowadzi zawodnik w kasku żółtym, to jest Jacek Krzyżaniak, drugi jest Robert Sawina, na trzecim miejscu Jarosław Łukaszewski, a dopiero czwarty Piotr Paluch.
Nie tak to wszystko miało wyglądać. Nie wiadomo, co się stało z gorzowianami. Może nie wszyscy liczyli na to, że gorzowianom uda się pokonać rywala tak dużą różnicą punktów, jednak nie liczyliśmy na to, że gorzowianie na swoim podwórku przegrają. A tymczasem na to się właśnie zanosi, bowiem prowadzi para toruńska, a zwycięża Jacek Krzyżaniak przed Robertem Sawiną, trzeci jest Łukaczewski, a czwarty Piotr Paluch. Kolejne pięć jeden zwycięstwo torunian i trzydzieści cztery do dwudziestu sześciu na korzyść Apatora Elektrim Toruń w meczu ze Stalą Gorzów. Przed nami wyścig jedenasty, w którym pojadą w kasku niebieskim Mariusz Staszewski, w kasku białym Wiesław Jaguś, w kasku czerwonym Piotr Świst i w kasku żółtym Waldemar Walczak. Niebieski Staszewski, biały Jaguś, czerwony Świst i żółty Walczak. Jak na młodego zawodnika Walczak popisał się całkiem niezłym startem, jednak yy, Piotr Świst przy wyjściu z łuku jest już pierwszy. Prowadzi Piotr Świst, a na trzecim miejscu zmieniła się sytuacja właśnie w tej chwili. Mariusza Staszewskiego minął zawodnik z Apatora Torun jadący w kasku białym. To jest Waldemar Jaguś, Wiesław Jaguś. Tak więc yy, prowadzi Świst, drugi jest Jaguś. W tej chwili popełnił on błąd, jednak Staszewski nie wykorzystał tego. Przez pewien czas Jaguś jechał w poprzek, yy, dzięki czemu miał nieco mniejszą prędkość. Ale sytuacja na torze nie ulega zmianie. Prowadzi Świst, drugi jest Jaguś, trzeci Staszewski, a czwarty Walczak. Staszewski przymierzał się yy, nieco do ataku na drugą pozycję, na której jedzie Wiesław Jaguś. W tej chwili atakuje po zewnętrznej, nie, jednak zrobił to yy, niezbyt precyzyjnie i w dalszym ciągu, w dalszym ciągu jest na trzecim miejscu. Na naszych ekranach Wiesław Jaguś jadący na drugiej pozycji i Mariusz Staszewski atakujący yy, Torunianina. Kolejny błąd Jagusia. Spójrzmy, czy będzie wykorzystany. Nie, nie udało się wykorzystać Staszewskiemu i przyjechał on na trzeciej pozycji, a zwyciężył Piotr Świst w czasie sześćdziesiąt osiem i pięćdziesiąt pięć setnych sekundy. Drugi był Jaguś, trzeci Staszewski, a czwarty, a czwarty Walczak. W wyścigu jedenastym cztery dwa zwycięstwo dla zwycięstwo Gorzowian, natomiast wynik meczu po jedenastu wyścigach trzydzieści sześć do trzydziestu dla Apatora. W wyścigu dwunastym na starcie już stoją w kasku niebieskim Ryszard Franczyszyn, w białym Tomasz Świątkiewicz, w czerwonym Marek Hućko i w żółtym Tomasz Bajerski. W wyścigu tym przy wejściu w pierwszy łuk prowadzi Marek Hućko, jednak w tej chwili atakiem po zewnętrznej na pierwsze miejsce wysuwa się Tomasz Bajerski. Prowadzi Tomasz Bajerski, Apator Elektrim Toruń. Na drugim miejscu jest zawodnik gorzowski Marek Hućko, na trzecim kolejny gorzowianin Ryszard Franczyszyn, a na czwartym Tomasz Świątkiewicz. Tomasz Świątkiewicz atakuje Ryszarda Franczyszyna. Tym razem robi to jeszcze raz po zewnętrznej części łuku, ale Franczyszyn utrzymuje trzecią pozycję.
Zawodnicy w tej chwili jadą dosyć blisko siebie. No w tej chwili rozciągnęli się atakiem po zewnętrznej. Świątkiewicz wyszedł przez Franczyszyna, ale ten jednak obronił swoją pozycję. W dalszym ciągu kolejny atak Świątkiewicza na pozycję Franczyszyna. Jednak Franczyszyn utrzymał się na trzecim miejscu. Zawodnicy rozpoczęli już ostatnie okrążenie. Prowadzi Bajerski przed Hućko. Trzeci jest Franczyszyn, cały czas atakowany przez Świątkiewicza. W tej chwili Świątkiewicz po wewnętrznej części toru atakuje Franczyszyna. Franczyszyn spada na zewnętrzną, wychodzi jeszcze na wewnętrzną, kontratakuje. I tak udało mu się w ostatniej chwili obronić trzecią pozycję. Tak więc trzy trzy w wyścigu dwunastym trzy trzy, bowiem na pierwszym miejscu przyjechał Tomasz Bajerski i uzyskał czas sześćdziesiąt dziewięć i pięćdziesiąt pięć setnych sekundy. Na drugim miejscu był Marek Hućko, na trzecim Ryszard Franczyszyn, a na czwartym ostro atakujący Tomasz Świątkiewicz. Przed nami uczestnicy wyścigu trzynastego Jaguś, Łukaszewski, Walczak i Paluch. Kolejny prawie idealnie równy start całej czwórki zawodników. Po, wewnętrz, po wewnętrznej części toru na prowadzenie wychodzi Jarosław Łukaszewski z Gorzowskiej Stali, tymczasem Piotr Paluch mija swoich rywali z Torunia i para gorzowska jest na prowadzeniu. Na pierwszym miejscu, jak już wspomniałem, Jarosław Łukaszewski, na drugim Paluch, na trzecim miejscu Walczak, a na czwartym Jaguś. W tym biegu korzystny obrót yy, sprawy dla Gorzowian. Gorzowianie prowadzą, jednak jest to już zbyt późno, aby mogli oni odrobić yy, straty i zaległości przywiezione z Torunia. Jednak każde zwycięstwo cieszy i w tym biegu para gorzowska, jak już mówiłem, yy, jedzie po swoje pięć, po swoje pięć punktów. Prowadzi Łukaszewski przed Paluchem. Na trzecim miejscu poza kadrem naszej kamery yy, toczy się walka o trzecie miejsce. Na trzecim miejscu w tej chwili Waldemar Walczak, a na czwartym daleko już bez szans na włączenie się w walkę Jaguś. Gorzowianie pewnie zmierzają po pięć punktów dla swojej drużyny. W wyścigu trzynastym zwycięża Jarosław Łukaszewski w czasie siedemdziesiąt dwa i siedemdziesiąt cztery setne sekundy. Drugi jest Piotr Paluch, trzeci Walczak, a czwarty Wiesław Jaguś. Tymczasem wyścig czternasty w składzie Sawina, Franczyszyn, Krzyżaniak, Hućko. Po trzynastu wyścigach czterdzieści do trzydziestu ośmiu na korzyść Apatora Toruń. Tymczasem zawodnicy wystartowali już i niestety sytuacja powtarza się na prowadzeniu para toruńska. Pierwszy jest zawodnik w kasku żółtym, czyli Jacek Krzyżaniak, za nim Robert Sawina, a dopiero trzecie i czwarte miejsce to Stalowcy. Na trzecim miejscu Franczyszyn, a na czwartym Hućko.
To, co zarobiliśmy w wyścigu trzynastym, w tej chwili oddajemy w wyścigu czternastym. Gorzowianie próbują nawiązać walkę z żużlowcami toruńskimi, jednak jak na razie bez rezultatu. W tej chwili na trzecie miejsce przesunął się Marek Hućko, ale nie zmienia to i tak niekorzystnego obrazu gorzowskiej drużyny. Bowiem na pierwszym miejscu prowadzi w dalszym ciągu Jacek Krzyżaniak, na drugim jest Robert Sawina, a na trzecim gorzowianie Marek Hućko i Franczyszyn, i Ryszard Franczyszyn. Gorzowianie rozpaczliwie próbują nawiązać kontakt umożliwiający walkę z zawodnikami toruńskimi, jednak jak na razie bez rezultatu. Marek Hućko atakiem po wewnętrznej części toru próbuje zbliżyć się. Jednak są to już ostatnie metry czternastego wyścigu i niestety w wyścigu tym gorzowianie przegrywają pięć jeden.